Cześć! Dzisiaj w mniej niż 5 minut pokażę Ci, jak zrobić takie brownie, które jest bez cukru, ma mało kalorii i smakuje prawie tak samo jak to, które szkodzi Twojej formie. Do brownie będziemy potrzebować dwa bataty, kakao, mąkę kokosową lub zwykłą, ksylitol, jajka, olej kokosowy, aromat waniliowy i proszek do pieczenia. Opcjonalnie na górę możemy dodać gorzką czekoladę. Do miski dodajemy wszystkie sypkie składniki. Mąkę, ksylitol, kakao, łyżeczkę proszku do pieczenia, jedną łyżeczkę aromatu waniliowego, dwie łyżki oleju kokosowego i wbijamy dwa jajka. Następnie obieramy bataty, kroimy w kostkę i wrzucamy do gotowania. Ugotowane bataty wrzucamy do miski i wszystko dokładnie miksujemy. Okrągłą blachę wykładamy papierem i całą masę wlewamy do środka. Tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na 60 minut. Po 60 minutach brownie jest upieczone, pozostało dodać tylko na górę opcjonalnie roztopioną gorzką czekoladę. A tak prezentuje się gotowe brownie. Jak zawsze teraz na ekranie wyświetli się makro i kalorie dla tego przepisu, a wszystkie produkty potrzebne do zrobienia tego deseru znajdziecie w opisie filmu. Smacznego! Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, proszę daj nam znać. Możesz to zrobić zostawiając nam komentarz pod filmem, dając nam lajka lub po prostu subskrybując nasz kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!